Witam, serdecznie gratulacje dla zespołu z Zielonej Góry. Zagrali naprawdę bardzo dobry mecz. Byliśmy dobrze przygotowani, lecz no, nie wystarczyło to dzisiaj. Daliśmy sobie zebrać 9 piłek w ataku. Też dużo błędów popełniliśmy, łatwych błędów niewymuszonych i to skutkowało, że Zasal się napędził i nas dogonił i przegonił w dzisiejszym meczu.
Myślę, że podeszliśmy do tego meczu tak, że znaczy, to nie chodzi o podejście. Chcieliśmy wygrać tylko atakiem i dzisiaj nam się to nie udało. A za mało było tej obrony, natomiast no, my jesteśmy troszkę taką ekipą, która gra bardzo, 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 stara się grać bardzo szybko, z różnych względów. Dzisiaj to gospodarze wykorzystali perfekcyjnie. Na pewno duży sukces drużyny z Zielonej Góry, a my czasami taki kubeł zimnej wody na pewno się przyda, bo myślę, że po ostatnich meczach było za wesoło. Dziękuję.